Sanitizing cause I'm a virus.
Sorry ludzie, że mi ucięło, chuj wie się to mi to ucięło, ale wygrałem turniej.
So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, cause my words bleed through, band-aids can't hide this, and I just get on my ride and blast off.
Jeśli nie widzieliście, to wygrałem turniej. I jest git, mam miecz, bo wygrałem od tego cioty, co był tam.
Scheme so Ponzi, I'm a made-off weekend with Bernie, Donzi burning, cigarette boat, the speeds are unearthly, chilling in the harbor as if I swam there.
Wygrałem i jest spoko i, i no i toczymy dalej walkę i no.
I like my health, but I still jam there.
Oglądać na czas muszę bardziej.
I got my jam box cut to eleven and I'm E-dub.
A masz!
I don't know any Evan unless your profession is cutting checks, in which case that name probably suits me best.
O, w dupę dwadzieścia sześć. No, jestem Bogiem.
For Black Paisley, the name we gave hope to.
Tyle powiem.
The light in the tunnel is starting to
Nie się nie denerwuj, Heniek.
Trying to survive.
Spokojnie.
Still trying to thrive. I never wanna say
Hammer, o kurde.
my lungs filling up with dust.
Mm, nie wiem, nie wiem.
So I keep moving faster. Two steps from the next In a world so tired, all I wanna
Mieczem walisz. Łoko ci wyczuwali, dalej nie pasuje.
Loosen up, loosen up, loosen up, loosen up, loosen up, loosen up.
No tu mam. Dawaj mi tu.
No Pisces, I'm not a fish, so please don't bite me.
Jo.
Bite this, my hope, my dream, my love, my Things, but not in action.
A nie, dwieście dwadzieścia osiem. Wyje.
Fiction is my favorite pastime.
Łyjo.
Sharpies out, I'll pen this I leave the drums in, I take the hate out, I put the love in.
Jest moc, kurde.
On trial,
Jest i adrenalina.
Johnny Cochran ain't around, put the sub in.
No, dawaj.
Hungry fiends, they need thrills, so I'll try to feed that. College kids sitting on the edge of their beanbags, they need that
Też, nie no, ma podobny, ja mam lepszy.
Envelope we all colors, no
Chciałbyś mnie dotknąć mieczykiem. Zablokowałem. O kurwa. Jak mi łeb ścięli.
This road's getting hard
Kurwa, ale jestem dobry.
and I never had the answer.
Ja pierdziu.
Moving faster. Two steps in the world so tired, all I wanna do is loosen up, loosen up,
Jest mistrzem po prostu. Coś tam było? Pa, tu mi, micze.
loosen up, loosen up,
Co mi z takim szajsem wyjeżdżasz? Już mam. O, podob... O, ten mam chyba już.
Loosen up and hear the kids talking.
szesnastego.
They want truth or else they'll start walking. Hard bargain lies are your coffin. Watch it burn down while you're sitting in your office.
Którego to szóstego?
I can't call it shit, but I'll text it.
To są sandałki.
The played out is bound to get nexted.
Połowy od szesnastego.
You lay down, you try to get rest, but that bed is like a prison where you live until death.
Mhm, to kupimy to. Nie wiem, co to niby ma mi pomóc. Jakieś metalowe coś na, na, na mnie. No, no dobra, dobra. Krzycz. Ło, w dupę, jaki uzbrojony. No, niebieskie gówno i tarcze.
Who the hell was that guy? He seemed really nice. Uh, Freestyle Friday number twenty-five.
Tu niebieskie klatejsy.
Loosen up. Thanks to the Black Keys and their song Tighten Up for that sample.
A i tarcze nawet dobro ma.
Works out pretty well as a rap song, don't you guys think? Huh? Are you guys on Twitter? Do You want to talk to me on Twitter? Anyway, July sixteenth, everybody come out to the show tonight at the eight by ten in Federal Hill.
Szmata. Um, idioto, nie śpi.
It's gonna be a blast.
Atakuj penała.
Blast from the past and the, and the future.
Atakuj, kur.
Uh, it's gonna be a cool stick complex, and uh, myself, E-Double, and my band, Young English.
Jak chcesz spać, to chociaż, no, wiesz, nie? Masz.
It's gonna be our last show as Young English.
Yeah. Dziubnąłem go w nogę i umarł.
So you guys are gonna be crying by, by midnight or whenever. We're gonna go sometime longer. Anyway, Facebook dot com backslash E W Hip Hop, Twitter dot com backslash E W Hip Hop, Black Paisley.
Stamina to jest... Uff, to trzeba pakować, bo to jest... Ten, no wiesz, nie no.
Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks for to everybody for listening.
Dupa.
You guys are great.
Gdzieś, kurwa.
See you.
Patrzcie. <laughs> Maczuga, to już się słami. Szesnasty, dziesiąty, dwunasty. O kurde, jakie topory. Jezu. O Jezus, jakie topory mają. Dawaj tarczę. Ja. Ja tu mam na maksa. Idziemy pakierek. Kurde, znowu Champions. No i tak to wygląda, jeśli przedtem nie widzieliśmy. To wygląda to tylko stamina cztery, no jest ładownie. trzy, cztery, trzy, pięć. A ma atak? Nie wiem. Jezu, co ja robię? No jedziemy z tym koksem. Jedziemy z tym śledziem. O kur... Jaki zajebiaszczy ma miecz. Jaki on w ogóle jest wypasiony, wykokszony, Henie. Muszę wygrać Heniem. Kurwa, staminę muszę pakować jak nic, Henie. Kurwa, zero mam staminy. To też nie lepiej. Nie! No i tu ludzie się kończy nasza przygoda. W jednym odcinku, więc... Krzyknął, no... Taki macie coś, więc... Ja kurde, wkurwiony kończę, bo przegrałem, więc trzymajcie się, cześć. Cześć.